Kupiliśmy taką elektryczną pompkę i... A sami zobaczcie. Mini kompresorek kosztował na Allegro osiemdziesiąt złotych. Wygląda całkiem zgrabnie, jakościowo bez zarzutów. W komplecie ma kabelek zasilający z gniazda zapalniczki i zestaw końcówek do różnych zastosowań. Ma kilka programów standardowych oraz możliwość ustawień nietypowych. Jest również funkcja latarki. Najlepsze jednak jest to, że to jest urządzenie akumulatorowe, takie nieduże, zgrabne. Mamy tu dwa gniazda U S B. U S B C do ładowania, czyli normalną ładowarką od telefonu komórkowego można to urządzenie ładować, oraz gniazdo U S B, które zamienia nam je w powerbank o pojemności siedem tysięcy pięćset miliamperogodzin. No dobrze, ale czy takie małe coś akumulatorowe sprawdzi się przy pompowaniu opon? I tu zaskoczenie. Pojeździliśmy trochę kładem, regulując cały czas ciśnienie opon. Pompka działała znakomicie w każdych warunkach, bez problemu starczyło jej prądu na osiem napompowań i jeszcze nie wymagała ładowania. Możliwość napompowania nawet do pięciu opon samochodowych sto dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć R piętnaście. Realne. Naprawdę z tym sprzętem realne. Oczywiście jest to urządzenie wyprodukowane w Chinach, o czym jego importer informuje na polskim opakowaniu. Taki sprzęt za osiemdziesiąt złotych się dla nas to podoba się.